Przejmuję, przejmuję kanał. Przejmuję kanał chmurki. Witam. Jest sprawa. Ukradłem chmurce kanał i GoPro. Jestem bad boy ogólnie. I wiecie, yy, już mu nie oddam tego nigdy. Chyba że się dowie, że to ja. I zobaczymy, jak to będzie. A tak to zrobimy dzisiaj, jakby może dzisiejszy dzień. Nagrywam teraz to już we wieczór faktycznie. I jutro zrobimy dzień jakiś. No i tyle. Kebabik wleciał, panowie. Tak na wiecie, takie info na szybko. <laughs> Może widzicie, może nie. To jest nasz profesjonalny skatepark. A na niego wbijam. Godzina oczywiście osiemnasta, siedemnasta. Ciemno jakby była dwudziesta druga. Będziemy jeździć! Jakiegoś baby.
Cześć.
Cześć.
Ci GoPro, halo? Czuję się nagrywany.
Ukradłem chmurce GoPro.
Nagrywasz vloga?
Nagrałem sobie vloga.
Pozdro, YouTube.
Pozdro właśnie.
<laughs> Wow.
Tak. Panowie, przechodzimy teraz szybko na... Na rurkę.
Ale ładnie nagrałem. Yo. Yo.
To przez piramidkę coś. I to bo!
<laughs> No co nie?
Nie, nie, nie. Dzień z Kevina, pozdro. O.
Kevin, widzicie widzowie, Kevin się przewróci, ale jeździ dalej, tak?
Boli nas garstek, ale jeździmy.
Dokładnie. Nie, nie róbcie jak Kevin, noście kask.
Noście kask. Trzeba mieć masę, na masę trzeba mieć.
Tak.
Dawaj, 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 dawaj. Kurwa.
Co, co ja powiedziałem?
Panowie.
Koniec jazdy dzisiaj?
Ale on ma kurwa farta.
No, noście kask.
Odezwał się.
Reklama ka...
Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Niech będzie fejki, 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 fejki i tak idziemy do końca.
Nie dojedziesz.
Wiem.
A dobrze ci idzie.
Uuu la la.
Jo, ładnie.
Widzieliście jaki trik? Jest git.
Zobaczymy, czy chmurka umie montaż. Zrób flarę na tym, na małym.
Flara, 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 flara.
Tak, tak.
Z pierwszej. Heel do salada. Lasek heel salada.
O kur...
Panowie, jest źle ze mną.
Dobra, idę zginąć, patrzcie widzowie.
Bardzo źle ze mną! To, nie wiem, nie pamiętam jak się nazywa. Dobra.
No.
Łe! Panowie, źle jest.
A zrób w końcu coś parkowego. Ale coś
Po dwa schody zrobię heela i whipa i bar. Albo nie bez bara, ale heela i whipa. Po dwa schody.
Dobra.
Hupa! I teraz BUM! O! O kurde, przeleciałem.
Umarł.
Co? Esa!
Daj coś jeszcze.
Ło! Sadi zatruję.
Faktycznie.
Łe, jeszcze raz. Smith! Whip! I dajesz mi trik. Jak dajesz mi trik?
Hulajnogi nie obcy.
Dobra, zadaj mi coś innego.
No to full whip.
Dorian.
No, kurwa ja! Baterię. Kupuj zadałem mi trik.
Jak nie teraz?
Ro rotor. Dobra, to niech będzie Barbara.
Kickless whip. Spróbuję. Dobra. Nie. Zadaj mi trik, zadaj mi trik, zadaj mi trik.
Nie wiem.
Dobra, trzy whipy.
Dobra, ee, to ja zadam tą rurkę do heela.
Nie!
Ja chcę tu zobaczyć trzy heala.
Ja chcę ci jeszcze raz zadać.
Nie wziąłem. Aleluja! Lecimy dalej. Dobra. Czapeczka spada. Popatrzmy. Jepa! I to jest? Nie widać. Lisów, Lisek i Wojtek. Czapka już zardzewiała. Nie widać? Chyba widać.
Widać, widać, widać.
Zardzewiała czapka. Ja też zardzewiały. Łatwe, łatwe. Dziękuję panowie za nagranie. Zagranie. Za nagrywki, e, za klip, za wszystko, za filmik. Nie mówcie do chmurce. Lecimy do końca. Pa, pa.